Mama, bo Wika nadal ma, nie?
Dzisiaj Wam chciałam zaprezentować filmik z Poemhackiem za darmo na tablecie.
Tablet ma. I mama dostała te pieniądze do komuny, nie?
Pierwsze co robimy, wchodzimy na sklep
Tam, które tam ma. I mama musi je oddać, tylko jakby mama na przykład oddała teraz połowę tego długu, a połowę nie, to by wykupiła tableta, a Oliwia by miała tylko jednego od Wiki na razie.
Play.
A jakby miała swojego. Ale nie, po co?
Dobra.
No bo ja go nie chcę. Bo... No nie, ale po prostu ja wolę tego swojego, a poza tym Oliwia go ma, nie?
I w wyszukiwarce
Jeszcze no.
wpisujecie sobie chomikuj.
No, powiedz babci, żeby pogadała z mamą moją albo coś.
I tutaj macie taką mysz, takiego chomika na zielonym tle, naciskacie na niego.
No okej, dobra. Zadzwoń do mnie, No, teraz zadzwoń. No i zadzwoń do mnie, pa.
Ty tego nie chcesz tableta, chcesz swojego, masz na swoim swoje rzeczy i chcesz.
Mam, Natalia powiedziała, że zadzwoni dzisiaj i pogada cioci Ani.
Dajecie
Ciocia Ani.
na
Już mamo nie przyjdę do całego długu od razu.
zainstaluj i akceptuj. Pobiera się.
W ogóle to mama mi, czekaj, już go nie mam od grudnia. Ja go w ogóle więcej nie miałam niż miałam tak małego, nieważne.
Dobra, 100% już jest.
Go miałam chyba z miesiąc cały.
Już się pobiera.
A wtedy to mama go wykupiła na chwilę, nie?
To jest.
Mhm.
To na parę dni, chyba 3 albo 4, nie, Oliwia?
No nie, no niech spróbuję ruszyć jeszcze tego tableta.
Już, o ja, ho, ho, To ja już lepiej nie będę tego mieszkała.
Dajemy na odtwórz. Chomikuj.
Cio maskotkę ty śpiąciunia!
I jeżeli nie macie konta na chomikuj, to zakładacie sobie szybko.
Śpiąciunia maskotunia. Mama teraz będzie bardzo ciężko i długo sprzątała.
Dajecie tutaj, nie mam jeszcze konta. Jeżeli wam...
Tam wszystko było zrobione, tylko połowa stołu już do tego.
No przecież ja wiem.
O.
Mamy to teraz.
Czekajcie.
Teraz to jest na rękę mamie. Dzieci nie ma. I zabawa. Przyjedzie, tak jak ostatnio przyjechała z mamą.
Dobra. Teraz adres e-mail to wpisujecie byle jaki możecie teraz wymyśleć, nie?
I znowu będzie podskakiwać. Będzie mądra znowu. No. Gdzie ty to?
Nazwa chomika to, nie wiem,
Ty masz swojego i ty nie chcesz tego.
No ja tego nie chcę, ja chcę swojego, co mam rzeczy.
Masz Samsunga, który się nie zepsuje na pewno. No, poza tym masz swojego, a
Mój jest taki mega nowy, bo ja go na nim nic praktycznie nie robiłam.
Olcia XD się nazywam i hasło wpisujecie
Tylko ja go miałam, no ale jego nie miałam miesiąc może łącząc te wszystkie dni.
10. Konto już istnieje, to
A niedługo tu już nic nie będzie.
I się wiecznie zastawiać i zasłaniać. Długi to oddawać. Tylko na co te długi ona robi?
To wszystko przez papierosy też.
Dobra. Potem dajecie na... Nie teraz.
A co ty musisz oddać ten telefon?
I tutaj
No, muszę go dać coś na pewno, bo muszę mieć ten tablet.
wpisujecie sobie Pou hack. I wdajecie na wyszukaj. Wyszukuje wam się
Bez konika. Bez konika. Ciebie trzeba przytrzymać, mała. Przecież ty nie możesz teraz kimnąć. Musisz zażyć kąpieli odświeżającej.
wczytywanie
A później papu papu, aniołki. No i do łóżeczka.
i wyszło wam takie coś.
I no moja perełko mała.
I wybieracie sobie
Moja perełko mała.
Pou mod i potem w nawiasie hack na kasę i koniec nawiasu, potem jest 1.4.29.apk
Listki i drzew. I drzewka.
i dajecie, naciskacie na to i dajecie na ściągnie. To wam się ściąga,
No goście za długo chyba nie posiedzieli, nie? Z rodziny.
a wy czekacie
Szybko pojechali wszyscy.
No.
Wszyscy pojechali, tylko zostali bolki.
sobie. Jeżeli to wam się pobrało, to piszę wam tutaj u góry lub możecie po prostu tu nacisnąć
Cio. Cio. Wszystko na raz. Wszystko na raz, to myślisz, że teraz cię tak będzie nosić cały czas.
i na pobrane, tam wam będzie pisać i to, naciskacie na to.
Już z rana była awantura o tablety.
Potem wchodzicie na ustawienia
Bo Oliwia zobaczyła takiego samego u Wikusi i już się zaczęło.
i dajecie, zaznaczacie nieznane źródła i dajecie na
Oliwia też chce swojego.
No nie, no ale ja muszę go mieć.
OK.
Gdzie idziesz?
Następnie wchodzicie znów na tego
Gdzie idziesz, królewno papa?
Tylko najgorsze to, że mama na przykład, ona mi nie mówi, no, że mama nawet nie chce gadać ze mną.
Poła moda na kasę. Naciskacie na to znów i tutaj na dalej.
Ja mówię mamie, mamo, chodź na chwilę, mama, nie, nie mam czasu.
Nie, nie, nie mam już sił ani nerwów.
Potem na instaluj
Wiesz, do waszej mamy.
i to wam się instaluje.
Jak mi go wykupi, to już go mama nigdy nie dotknie.
Może wam to nie być, gdy macie już swojego poła.
Nie, ale ty masz hulać, mała, do przodu.
Nie.
Ty masz hulu hulu robić.
Macie swojego poła, czy na przykład, nie wiem, ma 20 level i nagle zakładacie tego poła, to musicie najpierw usunąć tamtego poła, bo to wam na pewno nie wyjdzie.
Ale ty chcesz poraczkować troszeczkę dzisiaj. No ty do konika. Idź do konika, raczkuj sobie tam.
Oczywiście zaczynacie poła od nowa.
O jak ładnie. O jak ładnie.
Potem poł i
Boże.
gotowe. I macie tego poła tu. Normalnie. I wysłałem sklep Play. Gdzie on jest? Na połowę.
Dobra. Dalej na ok. I widzicie, wasza kasa to 200 zł. Naciskacie na dodaj kasę. Tutaj u góry
Gdybyś chciała wstać już.
macie takie coś, to możecie w to nacisnąć, żeby mieć tyle kasy lub po prostu sobie to dodawać tą kasę, nie?
O!
Plus 2000 i tak sobie dodajecie. I to jest za darmo. Plus 500 tysięcy. No i nie wiem, plus 15 tysięcy. I mój Pou ma tyle kasy, wow. I teraz wam jeszcze raz pokażę na moich oczach. Na waszych oczach. I to jest taki plusik, nie? Jeżeli chcecie te pieniądze, co tam były, nie? To musicie po pierwsze dać na dodać. Jeżeli chcecie tyle pieniędzy, dajecie tu i wychodzicie z tego, nie?
Telefon możesz mieć byle jaki, Niunia, nie? Tak żeby tylko odbierać, ale tableta działa do internetu, nie?
No.
Telefon to ja bym ci dał nawet byle jaki do dzwonienia, bo mam taki.
No tylko, że oczywiście mama mogłaby przecież długo oddać kiedy indziej, nie?
I wam wyskoczy to.
No bo to i tak trzymam.
Ok. I wasze pieniążki to to. Wasz Pou jest taki. Jest dalej mały, lecz teraz wam pokażę coś. Możecie wejść na eliksir i wszystkie eliksiry macie za darmo. Wow. Możecie sobie nawet kupić ten, co Pou jest duży. Za 0 zł. Max Potion. Dobra. Wchodzicie na Max Potion. To nie ten.
A.
Adult Potion jednak. Dajcie. Wow. Mój Pou ma drugi level i jest dorosły. Pa. Mam nadzieję, że to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapki w górę, a jeżeli coś Wam nie wyszło,
A. No. Jaki smerfo jagódka mała.
oczywiście
<laughs>
możecie sobie co chwilę dodawać tą kasę, ale jeżeli coś Wam nie wyszło, piszcie w komentarzach, ja Wam na pewno odpiszę. No dobrze mi. Dobra. A może Wam coś powie teraz. Czekajcie. No dobra, no to wszystko, no to pa. Dobra, to wszystko, no to pa.
Jestem. I ty do konika, w tę stronę maszeruj.
Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał.
<laughs> W tę stronę maszeruj, mała.
Dawajcie łapki w górę, komentarze i co tam chcecie.
Do konika. Do konika. O!
Zadawajcie pytania w komentarzach. Pa.
To wszystko, pa. Mam nadzieję, że będziecie dawali łapki w górę. Pa.